I w tej chwili w gospodarce polskiej dzieje się dokładnie taki pożar, tylko nie ogniowy, tylko całe sektory gospodarki są w tej chwili wyłączane i generalnie płonie wszystko, jak to powiedział pan Trzaskowski, przecież planeta płonie, płonie tym, że na przykład ja widzę biznesy, które upadają, przeradzają się w tej chwili, które po prostu niszczy prąd, które po prostu ludzie po prostu są zagubieni kosztami, ponieważ mamy właśnie ten prąd najdroższy w Europie, a w niektórych działaniach prąd na przykład skazuje pewne branże na śmierć. Mój kolega, znakomity menadżer, był dyrektorem huty szkła i zaczęliśmy gadać o optymalizacji pracy i oszczędnościach i on powiedział do mnie tak: Robert, u mnie nie ma żadnych oszczędności. Zarządzanie u mnie to jest naprawdę, to są promile. Ja 70% kosztów huty szkła, której on był dyrektorem zarządzającym, to jest prąd. 70%. Więc jeżeli my płacimy na przykład 2 euro za jakąś jednostkę prądu, a przemysł niemiecki w tym samym czasie płaci 1 euro, to o jakiej my oszczędności możemy mówić, jeżeli huta jest po prostu potwornym, ogromnym pożeraczem prądu w skali giga, a nie wiem, czy Państwo wiedzą, jakiś czas temu, kiedy weszły te buteleczki takie małe, oni właśnie robili tam znicze i inne rzeczy i buteleczki. I na jednej buteleczce takiej małej do alkoholu ta huta zarabiała po opłaceniu wszystkich kosztów 2 grosze. Więc co można zrobić lepiej? Co można zoptymalizować? Co można zrobić? Nic. Jeżeli duży na przykład koszty energii są właśnie ogniowym huraganem, który w tej chwili wymiata firmy, wymiata całe struktury gospodarki i oni po prostu płoną. Ale jak ja rozmawiam z ludźmi bardzo wykształconymi, nawet z jakimiś zarządzającymi i mówię, wiesz, pełen niepokoju, mówię, Siarkopol został zamknięty. Tak? Ja mówię, srak, no przecież ty musisz to wiedzieć, przecież jesteś menadżerem. No ale nie z tej branży. No ja mówię, z jakiej ty masz być branży, żeby wiedzieć, że został zamknięty Siarkopol? No ale co to ma znaczenie dla nas? Ja mówię, ma, bo mydło siarkowe, które jest dobre na pryszcze, na odparzenia pachwin, na różne rzeczy kosztowało 3 zł, teraz będzie kosztowało 9. A poza tym kwas siarkowy jest kwintesencją większości różnych przemian w przemyśle chemicznym. A poza tym oni mi tam mieli patenty. Tak,